Oj, Werka, Werka. Pokaż się na tym Kicku, czekaj, trzeba cię sprawdzić.
Co wy... Musisz na mnie... Wiesz, że Sergiusz do mnie zadzwonił, żebym się ubrała? Zadzwonił, żebym się ubrała?
Czemu?
No powiedział, że się rozbieram, że nie mogę na pierwszym streamie się rozbierać.
Co ty powiedziałeś? Prawda, no.
No, <laughs> że na pierwszym nie mogę.
Nie, powinna się rozebrać. Imo masz idealnie tak kamerkę, że możesz siedzieć w ogóle bez tej koszulki. I będzie legit.
No, ale to Sergiusz mi ustawiał kamerkę, powiedział, że niżej.
No tak, no jeszcze trochę niżej powinna być.
<laughs>
No powinna być trochę niżej.
No nie, już starczy.
Ale jak bez tej koszulki może być akurat na tym poziomie, na jakim jest, nie? Tylko musisz wybrać, czy będzie kamerka niżej, czy bez koszulki będziesz siedzieć.
<laughs>
Nie, no dajcie spokój. Już koniec, koniec tutaj bycia pedofilami.
Pokaż ręce, no ja mam tutaj rękę z boku. Zegarkiem się bawię.
Ja mam rękę w majtach i podwalam.
O.
No bo mi top spada, dlatego poprawiam. No daj...
O! Werka poprawiła kamerkę. Teraz jest, teraz jest w porządku.
No, tak możesz, no.
<laughs> Usiadłam wyżej po prostu, no na chwilę. Musiałam ciapcie zdjąć.
To co pan jest?
Kogo kurwa?
Werka, a, a zerknij, co masz za kamerką.
Ciapcie zdjąć musiałam, no. Nie chcę.
Nie, tam coś jest, zobacz.
Chyba.
Ja tam coś <laughs> zostawiłem.
A umiesz, Werka, tak łokcie złączyć, czy nie? Bo mało ludzi tak potrafi.
No nie, no już daj to spokój. Nie chcę. Już nie chcę, już mnie o to pytali.
Umiesz te łokcie złączyć? Proszę, złącz te łokcie. Złącz łokcie.
<laughs>
Złącz, złącz łokcie dla wujka.
No nie, no on jest chory.
Tak. Tak, musisz złączyć, bo nie wyzdrowieje.
A wiecie, że jak byłam mała, to mi ktoś tak powiedział? Żebym <laughs> złączyła łokcie?
Na turnieju szachowym?
<laughs> Pewnie tak.
Powiedz, że złączyłaś, powiedz, że złączyłaś.
Byłam mała. Tego nie znam tego jeszcze.
Dobra, weź sprawdź, czy potrafisz po prostu.
<laughs>
Już nie, już sprawdziłam wtedy.
A jak byłaś mała, to umiałaś?
Już nie. Umiałam, no.
A teraz umiesz?
Może już teraz nie umiesz.
Nie, bo to z wiekiem się psuje i wtedy nie działa.
Już nie umiem.
To z- weź, weź sprawdź.
<laughs>
Tak, sprawdź to dla wujków.
Nie, nie, wiecie co. Nie.
Czemu oni ludzie piszą, że im biurko lewituje do chuja panie? Do chuja pana? No nie, no nie wiem, nie.
No bo może im lewituje, no ja pierdolę, no się nie przypierdalaj do chłopaków.
Jezu.
To jest to całe Leviosa?
Weź, zostawimy tu followa, żeby widzieć tą, tą rozwijającą się karierę, kurwa, na dniach.
Ej, dosłownie jutro przyjdę w bluzie. Jutro przychodzę w bluzie, jak tak nie.
Po co?
Bo wy mnie tu rozbieracie, no. Co wy robicie?
Przecież sama tak przyszłaś ubrana, kurwa.
Tak, tak, ubieramy, ubieramy, ubieramy. Tak, zabramy.
Serek już ma wylew, kurwa.
<laughs> Wylew!
Dzwońcie po karetkę.
<laughs> Wylew?
Tak, rozbieramy, rozbieramy.
Ach, to było.
<laughs>